Zespoły autoimmunologiczne. Wśród chorób towarzyszących cukrzycy typu jeden należy zwrócić uwagę szczególnie na choroby o podłożu autoimmunologicznym, w tym na najczęściej występujące limfocytarne zapalenie tarczycy, do dwudziestu do czterdziestu procent, oraz chorobę trzewną, celiakię, do dziesięciu procent. Autoimmunologiczne choroby tarczycy u młodocianych chorych na cukrzycę typu jeden najczęściej manifestują się niedoczynnością, przy czym często mają one przebieg subkliniczny, stąd konieczność monitorowania procesu autoimmunologicznego poprzez oznaczanie miana autoprzeciwciał, a także badania hormonalne, T S H, F T cztery. Inną chorobą o podłożu autoimmunologicznym jest celiakia. Może ona również mieć przebieg skąpoobjawowy, co nakazuje systematyczne prowadzenie badań immunologicznych, przeciwciał przeciwko transglutaminazie tkankowej lub przeciwko endomysium w klasie immunoglobulin I G A lub I G, z oznaczeniem całkowitej ilości danej klasy immunoglobulin i ustalenia wskazań do dalszej diagnostyki. Inne choroby u chorych na cukrzycę typu jeden. Wśród chorób, o których pamiętać należy u chorych na cukrzycę, wymienić należy autoimmunologiczne zapalenie żołądka. Przypuszcza się, że zakażenie Helicobacter pylori nabyte w dzieciństwie może być jedną z przyczyn przewlekłego zanikowego zapalenia żołądka. Choroba ta szczególnie często występuje u chorych na cukrzycę, u których stwierdza się równoczesne występowanie autoimmunologicznych chorób tarczycy. Zespół metaboliczny. Jednym z zespołów chorobowych mogących towarzyszyć cukrzycy typu jeden jest zespół metaboliczny. Dawniej występowanie tego zespołu wiązano z cukrzycą typu dwa, obecnie coraz częściej stwierdza się go również u chorych z cukrzycą typu jeden. U podłoża tego zespołu leży otyłość brzuszna z towarzyszącą jej insulinoopornością. Stanowi bardzo poważny czynnik ryzyka występowania wielu chorób, w tym układu sercowo-naczyniowego, a także kostno-stawowego. Granica wieku, w którym rozpoznaje się zespół metaboliczny, w ostatnich latach bardzo wyraźnie się obniżyła. Obecnie zespół ten rozpoznaje się już u dzieci sześcioletnich. Jednym z kryteriów rozpoznania tego zespołu jest obwód talii dziewięćdziesiąt centyla dla wieku i płci, T A P. Tabela.
Definicja i kryteria rozpoznawania zespołu metabolicznego u dzieci według I D W. Grupa wiekowa obwód talii triacyloglicerol ciśnienie tętnicze glikemia sześć do dziesięciu lat dziewięćdziesiąt percentyla. Zespół metaboliczny nie może być rozpoznany, ale powinny zostać przeprowadzone dalsze badania, jeśli stwierdza się dodatni wywiad rodzinny w kierunku występowania zespołu metabolicznego, cukrzycy typu dwa, dyslipidemii, chorób układu sercowo-naczyniowego, nadciśnienia tętniczego i slash lub otyłości dziesięć do szesnastu lat. Zespół metaboliczny dziewięćdziesiąt percentyla lub wartości jak dla osób dorosłych, jeżeli są niższe od dziewięćdziesiąt percentyla sto pięćdziesiąt miligramów D L jeden przecinek siedem mol L skurczowe sto trzydzieści milimetrów H G i slash lub rozkurczowe osiemdziesiąt pięć milimetrów H G sto miligramów D L pięć przecinek sześć mol L, lub rozpoznana cukrzyca typu dwa szesnaście lat. Zespół metaboliczny kryteria jak dla osób dorosłych, otyłość centralna, zdefiniowana jako obwód talii dziewięćdziesiąt cztery centymetry dla Europejczyków i osiemdziesiąt dla Europejek, oraz dwa spośród cztery następujących czynników, zwiększone stężenie triacylogliceroli, sto pięćdziesiąt miligramów D L jeden przecinek siedem mol L, lub leczenie tego zaburzenia lipidowego zmniejszone stężenie H D L, podwyższone ciśnienie tętnicze, skurczowe sto trzydzieści milimetrów H G lub rozkurczowe osiemdziesiąt pięć milimetrów H G lub leczenie rozpoznanego wcześniej nadciśnienia tętniczego zwiększone stężenie glukozy na czczo sto miligramów D L pięć przecinek sześć mol L, lub wcześniej rozpoznana cukrzyca typu dwa na podst, Zimmet P. Albert G. Kaufman F. I W S P. The Metabolic Syndrome in Children and Adolescents. Lancet, dwa tysiące siedem, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące sześćdziesiąt jeden. Cukrzyca w pytaniach i odpowiedziach. Cukrzyca, czy nawet małe dziecko może zachorować? Objawy odwodnienia, przyczyny częstego oddawania moczu u dzieci, zapotrzebowanie na płyny u dzieci.